Na jeden film dokładny e, nagrywać konwersję z kodu Graya na kod binarny. Robiłem wcześniej, ale powtarzam. E, najpierw robimy dla B trzy, tak? Dla B trzy. I mam dwadzieścia minut, tak? B trzy. B trzy. Funkcji, jak mówiłem, G trzy, G dwa i G jeden, G zero, to znaczy mam zero, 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 jeden, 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 zero, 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 jeden, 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 zero i piszemy, kiedy B trzy jest jedynka. Tu, to znaczy mam tu, kiedy jedenaście, zero, zero, jedenaście, zero, zero, jedenaście, zero, jeden, jedenaście, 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 dziesięć, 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 jedenaście, dziesięć, jedenaście i dziesięć, zero, jeden i na pewno dziesięć, zero, zero. Dobrze, i może kombinować tych ośmiu i wynik jest tylko B trzy jest y, y, równo G trzy. Piszę wynik, który mamy. G trzy jest równo B trzy jest równo G trzy. Teraz robimy obok, lepiej obok dla B dwa. zero, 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 jeden, B dwa, jeden, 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 zero, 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 jeden, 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 zero. I to mamy G trzy, G dwa, G jeden, G zero. Piszemy B dwa, kiedy jest jeden tu, zero, jeden, dziesięć, zero, jeden, dziesięć, zero, jeden, jedenaście, zero, jeden, jedenaście, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, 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 jeden, zero, zero. Później jest tu B dwa, dziesięć, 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 jedenaście, dziesięć, jedenaście, dziesięć, zero, jeden, dziesięć, zero, jeden i dziesięć, zero, zero, dziesięć, zero, zero. I możemy wybrać tych cztery i tych cztery. Tu wynik B dwa będzie to G trzy, not G trzy i G dwa. Tu będzie G trzy, G trzy i nie G dwa. O, i to wiemy, to jest, to jest X O R. To jest G dwa, G trzy. Piszemy tu B dwa, to jest G dwa, X O R z G trzy. No dobrze. Ja myślę, muszę wyczyścić teraz, robić miejsce dla tych. Najgorsze to jest B zero. Zobaczymy, jaki wynik będziemy mieli. Idziemy do B jeden teraz. B jeden. B jeden funkcji G trzy, G dwa i G jeden, G zero. zero, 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 jeden, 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 zero, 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 jeden, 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 zero. I B jeden jest jedynka tu, zero, zero, jedenaście, zero, zero, dziesięć, zero, zero, dziesięć, później jedynka zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, zero, jeden, później jedynka zero, jeden, zero, zero, później jedynka tu jedenaście, jedenaście, tu jedenaście, dziesięć, tu jest jedynka dziesięć, zero, jeden, dziesięć, zero, jeden i dziesięć, zero, zero. To znaczy możemy kombinować tych dwa razem, tych dwa razem, tych dwa razem i tych dwa razem. I piszemy wynik B jeden to jest nie G trzy, nie G dwa plus nie G trzy, G dwa, przepraszam, jeszcze jeden tu, nie G dwa, nie G trzy i G jeden plus nie G trzy, G dwa i nie G jeden.
Plus piszemy tu to G trzy, G dwa i G jeden plus G trzy, nie G dwa i nie G jeden. Dobrze, spróbujemy teraz. Możemy wybrać tu i tu G jeden razy nie G dwa, nie G trzy plus G dwa, G trzy, G dwa plus tych dwóch nie G jeden i będzie, przepraszam, to jest nie G trzy, G dwa. Dobrze, nie G, nie G, to jest nie G trzy, G dwa plus G trzy, nie G dwa. To na pewno wiemy, co to jest, plus nie G jeden to jest X O R, a to to jest, musimy, to ja mogę powiedzieć, że to jest X O R, X N O R. X N O R to znaczy X O R z negacją. No dobrze, możemy, możemy udowodnić, ja mówiłem wcześniej, czy możemy udowodnić tego. Dobrze, piszemy, jeżeli G dwa X O R to jest to, to jest G dwa nie G trzy plus nie G dwa plus G trzy. Jeżeli, przepraszam, G trzy, jeżeli robimy negację tego, daje, to jest dodawanie, to jest mnożenie, to znaczy to jest G dwa, nie G trzy z negacją razy nie G dwa, G trzy z negacją. Dobrze? I to jest, to jest dodawanie dwa razy i raz. Tak? I to razy, to jest G trzy, to jest nie G dwa plus G trzy razy, tak samo, to jest nie G dwa negacja dwa razy plus G trzy z negacją. I to jest G dwa plus Nie G trzy. Jeżeli pomnożymy, będziemy mieli nie G dwa, G dwa to razy to plus nie G dwa, nie G trzy plus G trzy, G dwa plus nie G trzy, G dwa. Widzicie, mieliśmy ten wynik, to gdzie jest, to jest zero razy jeden, to jest zero i to jest też zero. I udowodniliśmy, że to dokładnie to jest, to jest e, X O R z, nega, z negacją. Dobrze, tylko musiałem to zrobić. I teraz mamy A nie B plus nie A B, gdzie A to jest G jeden, to jest X O R też, A to jest G jeden, X O R to jest, to jest G dwa z X O R-em G trzy. I to widzisz, że to jest B dwa. Możemy pisać, że B jeden to jest G jeden X O R B dwa. Dobrze. I teraz idziemy do najgorszej, to jest B zero. Mam czas, tak, B zero, zobaczymy. B zero. Jest dużo roboty na ten B zero. B zero. Nie, B zero tu. Piszemy funkcji. Funkcji G trzy, G dwa i G jeden, G zero, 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 jeden, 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 zero, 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 jeden, zero. Dobrze, B zero. Kiedy jest jedynka tu? zero, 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 jeden. Tu. Tak. zero, zero, dziesięć, zero, zero, dziesięć. Tu. zero, jeden, jedenaście, zero, jeden, jedenaście, zero, jeden, zero, zero, Później jedenaście, zero, jeden, jedenaście, zero, jeden, jedenaście, zero, jeden. Później jedenaście, dziesięć, jedenaście, dziesięć. Później dziesięć, jedenaście, dziesięć, jedenaście i ostatnie dziesięć, zero, zero, dziesięć, zero, zero. I to jest, to jest te, teraz mamy dużo roboty. B zero jest równo nie G trzy, nie G dwa i tu będzie e, nie G jeden, G zero plus nie G trzy, nie G dwa, e, G jeden, nie G zero. Dobrze, widzę teraz pierwszy, że możemy pisać nie G trzy, nie G dwa w funkcji e, tych dwóch, które nam dadzą G jeden X O R z G zero. Dobrze, to jest pierwsze to. Tu plus piszemy nie G trzy, G dwa i nie G i nie G zero plus G trzy, G dwa i G jeden, G zero. To znaczy mamy G trzy, nie G trzy, G dwa. Funkcji, które mówiliśmy wcześniej, udowodniłem, że to jest G jeden X N O R. O, X N O R. Dobrze. Idziemy dalej. Plus G trzy, G dwa i nie G jeden, G zero plus G trzy, G dwa i G jeden, nie G zero. I wiemy, że to jest G trzy, G dwa i to mamy X O R G jeden, G zero. O, ostatnie G trzy, nie G, G trzy, nie G dwa i to będzie nie G jeden, nie G zero plus G trzy, nie G dwa i G jeden, G zero. Możemy pisać G trzy, nie G dwa i to ma, mamy X N O R.
O. I teraz możemy kombinować. Na przykład bierzemy to i bierzemy to. Tak? Czy albo, o, przepraszam, to jest X N O R. Nie, bierzemy to i to najpierw. To jest G jeden X N O R z G zero w funkcji nie G trzy, nie G dwa plus G trzy, G dwa. Dobrze. I to wiemy, że to jest X O R z G zero i to jest X N O R. X N O R. O. Dobrze. Plus tych dwóch to jest plus G jeden X N O R. Tak, funkcji. Funkcji to G trzy, nie G dwa, plus nie G trzy, G dwa. I to jest dokładnie, to jest G jeden plus G zero X N O R funkcji X O R. O. No dobrze, i teraz co możemy robić? Możemy pisać. To są, przepraszam, możemy pisać tak. Równa się G jeden X O R i tak, i mamy tu yy, mamy G trzy plus G dwa X N O R plus G jeden G zero X N O R razy G trzy plus G dwa X O R. I to też wygląda jak A, nie B plus nie A, B. I to jest A to jest to i B to jest to. To znaczy możemy pisać, że to jest G X O R, G jeden, G zero i jeszcze X O R tu z to G trzy X O R G dwa. To jest funkcja B zero i wiemy, że G jeden Najpierw to jest B dwa i to jest to i to daje B jeden. To znaczy to jest B jeden ksorem z, z G zero. O, to jest to. B zero piszemy tu. To jest albo G zero robimy X O R z B jeden. I teraz będziemy rysować tego układu. Na multisimie możemy sprawdzić i budować tego układu. Mam czas? Tak. Możemy budować na multisimie, sprawdzić, czy, czy mamy ten konwersja z kodu Graya na kod binarny. Pierwszy B trzy. Dobrze, zaczynamy od, od kodu. Dobrze, B zero najpierw, B jeden, B dwa i B trzy. Dobrze, G zero, G jeden, G dwa, G trzy. Dobrze. To jest tylko B jest rów-, B trzy jest równo trzy, B dwa jest równo G dwa ksorem z G trzy. O, tyle.